Cześć wszystkim, ja jestem Torken23 i to jest mój serwer, niestety, ale Hamachi, <clears throat> ale nie taki normalny serwer survival, lecz po prostu to jest serwer po prostu kwadratowej masakry. No i to jest właśnie filmik o zapowiedzi takiej właśnie serii. Oj, przepraszam za lagi, moment. To jest właśnie taki filmik o zapowiedzi te właśnie tej serii. Nie wiem, co się dzieje, bo mam jakieś duże lagi. No to tak, minimum trzeba mieć 14 lat, dobry mikrofon, Skype'a, nie wiem, TeamSpeaka, Ventrilo, byle co, żeby tylko porozmawiać. Oprócz Mumble, a nie, Ventrilo też nie, tylko TS i Skype. Więc tak, myślę, że minimum osób będzie 15, 20. Pierwsza osoba, która wbije, no to po prostu dostaje prezenta, prezent, taki mikołajkowy. Co tu jeszcze powiedzieć? Serwer jest dla premium, z whitelistą, więc proszę się nie trudzić, żeby wyjść lub coś. Wszystko będzie w opisie. Żeby wziąć udział, przepraszam, żeby wziąć udział, trzeba napisać ładny komentarz w sensie biorę udział, chcę być na kwadratowej masakrze, dać suba, no i oczywiście łapkę w górę. Więc to by było na tyle. Zapraszam do komentowania pod tytułem biorę udział, subskrybowania mnie, no i łapek w górę. Cześć!